Siemano, siemano. Dzisiaj tu zajmiemy się maską, tymi błotnikami. Ten tłumik spróbuję wypolerować. Mam już tam zestaw. Zobaczymy, jak mi to pójdzie. Ale najpierw tu zajmiemy się szaranem. Zobaczymy, jak tam Wiworek sobie da radę. Niesiemy go sobie tutaj. W tym miejscu by można było podnosić. Zaraz podłączymy i zobaczymy. No, zaczyna się nam tu coś przewracać. Jak to tam złapało ładnie? Jo. No i elegancko. Mamy auto w górze. Coś tutaj chyba jest, jakieś luzy mamy. Ale gdzie? Nie wiadomo, zaraz zobaczymy. Muszę tam roze- koło zdjąć i zobaczyć. Także podnośnik jak najbardziej na plus. Daje radę. Można. Dobra, na tą chwilę auto rozebrane. VEVOR trzymie, jak widzicie. Tu mamy winowajcę największego. To też już jest, z tej strony jeszcze jest w miarę, ale z tej już też zaczyna puszczać. Także ten łącznik i ten sworzeń już jest zamówiony, na trzynastą będzie. A teraz zabieram się tutaj za drugą blachę. Maskę wmontować. Powiercę otworki. Poskręcam, pospawam tutaj nakrętki. <clears throat> I co, odkręcę zasię tą blachę, przemaluję podkładem i zamontuję z powrotem. I tutaj cięcie teraz będziemy robić, tylko teraz to cięcie mnie zastanawia, czy robić tutaj prosto, czy jednak tak pod skosem i będzie ładnie zakryte uszczelką. Uszczelka przychodzi tu od kabiny <clears throat> i by nie było tego widać nawet. Także taki to tutaj taka zagwozdka. Ale też jeszcze do przecinania trochę. Zastanowimy się. Właśnie przywiozłem towar. Zaraz montuję. Przecież te śruby to chyba niepotrzebne. Bo ja mam tam przykręcane na imbusy. Właśnie. Dobra. Nieważne. Ta końcówka tylko jest potrzebna. Tutaj mamy obejmę do tłumika nierdzewną. To i tutaj łącznik. Jeden łącznik. Tłumik po szlifowaniu powinien być ok. To jest to samo. O, tyle, że tu zlazło już. Dobra. Działam. Montuję. Za chwilę tłumik będziemy montować. Dobra, warsztat tutaj opróżniony. Bierzemy się za maskę. Jechałem z trochę tym. Ale muszę papier kupić. A zobaczymy, jak ten będzie szedł. Ten jest grubszy. Nie można za grubo przyciskać za mocno, bo zaraz goła blacha jest.
Trzeba zostawić. Maskę otworzymy na razie.
Nawet to idzie. Nieźle. No całą trzeba tak zeszlifować. Później jeszcze przejedziemy tamtym. Zresztą zobaczymy, czy to szlifować, czy nie. Cały żółty. Tu jeszcze chodźcie do Ursusa. Zobaczcie to, jest tłumik. No jest tłumik. Ale raz, że jest on bardzo kiepsko wykonany, bo tutaj wchodzi to bardzo luźno. Opaski nie było w zestawie. Opaskę zamówiłem. Raz przyszła ocynk, drugi raz dopiero nierdzewkę przysłali. Oczywiście zamawiałem nierdzewkę. To też jest ze stali nierdzewnej, <clears throat> ale magnes normalnie ją chwyta. Także nie jest to jakiejś super jakości. <clears throat> Także no, ten waryński, to ja nie wiem, czym tu się zachwycać. Czym tu się podniecają ludzie. Bubel robi jakich mało. Opaskę muszę zmodernizować. Zrobię ją tam dziesiątkę pręt będzie. I jutro zaciągnę, zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale na razie mi się to bardzo nie podoba. Tym bardziej jeszcze go szlifowałem, znaczy polerowałem, bo widzieliście na początku, jaki był. To już są tu odciski palców. Go łapaliśmy. Tutaj też ma jakieś tam o puknięty gdzieś w transporcie, zarysowany tutaj gdzieś. Nie wiem, czy w transporcie, czy w pakowaniu, gdzie, co, jak. No ale nie, nie. Nie polecam. Choć jeszcze nie chodził. Ale już nie polecam. Teraz to jak to leży, jak zdechlok jakiś.
Idę tu działać dalej. Łączę się później, jak już trochę wyszlifuję. Zobaczymy, co to mi tutaj wyjdzie. Dobra, na tą chwilę tak to wygląda. Maskę mam przeszlifowaną. Nie będę jechał do gołej blachy. Ją jeszcze przejadę oscylarką, żeby była taka gładka. I na to przyjdzie podkład, później kolor. Jak już tutaj ma przebłyski gołej blachy, to najpierw podkładem. A tutaj no to już zrobimy tylko kolorem, bo nie ma tutaj żadnych wielce. Nie, tu może trochę sikniemy tym podkładem, a tak to zrobimy kolorem tylko. Ten drążek tutaj, tą poprzeczkę trzeba na szaro, tamtą na dole również na szaro i te zamykania zrobić na czarno. I gitara. Tu jeszcze dwa spawy muszę położyć. Tu jest delikatne pęknięcie i z drugiej strony również tutaj heftnąć. I gitara. Zaraz tu przynoszę błotniki, ale najpierw trzeba je rozbroić z lamp. Także póki co to tyle. Dobra, kończymy na dziś tą akcję tutaj. Trochę naszlifowane znowu. Ten błotnik już trochę przejrzał. Ten drugi jutro za niego się zabiorę. Naklejkę pójdzie zadrzeć, czy trzeba będzie ją zeszlifować. Fajnie jakby poszła. Jeszcze może trafić tutaj sobie.
Na Ursusa trafi nowa. Już po malowaniu. Drugi błotnik, tak jak mówiłem, jutro. I ten jeszcze od środka. Skrzynkę. Również trzeba w środku cała zardzewiała. Lampy te zostają w zapasie. A tutaj wpadną nówki z leżaki magazynowe. Mam takie lampy. <clears throat> Kiedyś udało mi się tam wyrwać, gdzieś kupić. Właśnie ze starych zapasów. Także tutaj kończymy. Chciałem założyć tłumik. I zaraz wam tu powiem co i jak. No więc tak, miał być założony tłumik. Nierdzewka. Kupiona w sklepie Zychar. Zychar. Producent waryński. Oczywiście ja już to przepolerowałem, bo taki ładny nie był. No ale kaszana jest tutaj. Tutaj miało być pięćdziesiąt jeden, było pięćdziesiąt trzy, teraz już mierząc jest tak pięćdziesiąt dwa. No jest problem zaci- zacisnąć. Opaski pękają. Miałem na tutaj ósemkę. Śrubę to ósemki gwint przerwały. Dziesiątki później się urwały całkowicie. Tu jest pięćdziesiąt jeden. I jakby tam było pięćdziesiąt jeden, to by wszystko grało. I te nacięcia nawet nie są potrzebne na tym tłumiku, bo tyle to by zacisnęło, jakby było pięćdziesiąt jeden. Stary tłumik miał pięćdziesiąt jeden, nie miał żadnych nacięć i siedział sztywno, zaciśnięty opaską. Tam był ósemka pręt i trzymało to czterdzieści lat. A tutaj widzicie, co jest grane. Taki bubel już teraz produkują, że to jest nieporozumienie. Zobaczymy, co firma się tutaj yy, odezwie, co tam odpowie. No nie mam tu pretensji do sprzedającego, bo to nie ich wina, że jest takie badziewie. Ale mogliby wymienić, tak, na inny. Niech szukają, czy w ogóle mają pięćdziesiąt jeden otwór w tłumiku na stanie. Ale co do Waryńskiego, takie zachwalanie się tam tymi częściami i różnymi produktami, które on tam produkuje, towary. Nie ma się czym zachwycać. Naprawdę nie ma czym. Totalny badziew. Na pewno z Waryńskim już żadnej współpracy nie będziemy podejmować. Bo jak tak robi wszystko, to dziękuję bardzo. Dobra, widzimy się w kolejnym odcinku, także na razie, cześć.